Życie skłoniło ją do tego, by przelewać na papier to, co czuje i to, co ją nurtuje. Przebłyski świadomości to tytuł pierwszego autorskiego wernisażu Katarzyny Monel. Jej prace zaprezentowane zostały w galerii na poddaszu Pilskiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej.
Moim natchnieniem podczas malowania są przeżycia wewnętrzne, które mam dosyć bogate i generalnie czasami na przykład podchodzę do płótna, ono jest białe, ja nie mam zupełnie na nie pomysłu, ale jak widzę farby, widzę strukturę pędzla, to dzieje się to wręcz automatycznie. Całe malowanie u mnie jest w większości automatyczne. Czasami na przykład dostaję róże, więc wykorzystuję płatki róż. Za każdym razem, kiedy maluję, staram się słuchać jakiejś muzyki. Jak na przykład maluję i nie ma muzyki, to czuję pustkę. I tak, muzyka bardzo często ma związek z moim malarstwem. W szczególności na przykład jak słucham czegoś na okrągło, to daje mi to taką pozytywną energię, żeby przelać to na płótno i żeby płótno było dokładnie tak jak muzyka. Żeby grało wszystko, żeby grały kolory, żeby grała struktura. Bardzo przywiązuję do tego dużą uwagę.
Wystawa będzie trwała około miesiąca, natomiast po zakończeniu wystawy 10 obrazów decyzją autorki Kasi Monel zostanie przekazana na aukcję na rzecz Hospicjum Pilskiego.